Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wolność w Jezusie. Nadzieja. Nadzieja jest jak tlen dla duszy, którego potrzebuje, aby żyć. Nadzieja jest potężną siłą i darem od Boga, której potrzebujemy, aby funkcjonować na tym świecie. Nadzieja jest przechodzeniem przez życie z Jezusem, ramię w ramię. Nadzieja chrześcijańska zakorzeniona jest w nas poprzez wiarę w zbawienie, w Chrystusa oraz w miłość Bożą, która jest rozlana w nas poprzez Ducha Świętego. Pomyślmy przez moment, na kogo lub na co liczyliśmy w swoim życiu lub w kim lub w czym pokładaliśmy swoją nadzieję. A może się już poddałaś, poddałeś i już nie masz więcej nadziei. Albo może boisz się zainwestować w nadzieję, ponieważ tyle razy ją straciłaś. Lub może niektórzy z nas nawet nie pamiętają, jak to jest mieć serce wypełnione nadzieją, lub może nigdy tego nie doznali. Dlatego powinniśmy powrócić do Biblii i do zrozumienia Bożej nadziei. Boża nadzieja nie jest taka sama jak światowa definicja nadziei. Obydwie są pozytywnymi oczekiwaniami, ale światowa nadzieja ugruntowana i zakorzeniona jest w omylnych ludziach, sytuacjach czy rzeczach. Boża nadzieja ugruntowana i zakorzeniona jest w Nim. Przeszło mi teraz przez głowę polskie przysłowie, które gdzieś tam kiedyś słyszałam: nadzieja matką głupich. I robi to sens, jeżeli patrzymy na to po ludzku. Jest ono stosowane jako mechanizm obronny, aby się nie zawieść. I zobaczmy teraz, co mówi Biblia o nadziei i przeczytamy parę wersetów. Boża nadzieja, biblijna nadzieja, wypełniona jest miłością Bożą, daje nam komfort, radość, siłę. I nie jest ona zależna od czynników zewnętrznych lub od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Polegajmy więc na nadziei w Bogu i na Jego Słowie, a nie na nadziei światowej. Jeremiasz 29, 11-13. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was, a gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie, gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem. List Pawła do Rzymian, rozdział 15, wers 13. A Bóg nadziei niechaj was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadzieję przez moc Ducha Świętego.
List Pawła do Rzymian, rozdział 5, wers 1-5. Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. A nie tylko to, chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Niech nasza nadzieja będzie w Panu, w Bogu, w Jego Słowie, w Jego prawdzie, w Jego planie na nasze życie. Bóg również testuje nas przez różnego rodzaju doświadczenia, abyśmy mogli zobaczyć sami dla siebie samych, czy nasza nadzieja jest w Nim, czy w różnych innych rzeczach, ludziach, pieniądzach, karierach, czy cokolwiek innego to jest. Także zachęcam, zróbmy sobie rachunek sumienia, tak szczerze, przed samym sobą i Bogiem i zastanówmy się, na jaką nadzieję skierowane są nasze serca. Czy jest to nadzieja światowa, czy jest to nadzieja w Bogu i Jego Słowie. Bóg również pozwala na różnego rodzaju testy, których zadaniem jest, aby stymulować w nas nadzieję. I tak jak właśnie przeczytaliśmy w Rzymian 5, te testy, te uciski mają wywoływać cierpliwość, cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Panie Boże, przychodzimy do Ciebie w imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa i modlimy się, abyś nam pomógł wzrastać w nadziei w Tobie, abyśmy byli mądrzy, abyśmy byli odważni, nie dający się zastraszyć nikomu ani niczemu. Pomóż nam wzrastać i wzmacniać się w nadziei w Tobie. Święty Boże, dziękujemy Ci i pobłogosław ten dzień dla nas wszystkich. W imię Jezusa. Amen.